Dobra, okolica ślinianki przyusznej i od nerwu siódmego mamy nerw <laughs> gałęzie policzkowe, tak, znaczy czy w ogóle nerwy policzkowe, dogrzbietowe i tutaj mamy dobrzuszne.
Tak. Nie, oprócznej nie pisałam.
Między nimi jest przewód Stenona od ślinianki przyusznej, to jest ta tutaj.
Nie dam rady z tym kolorem.
I dalej, tutaj mamy nerw skroniowy powierzchowny. Tutaj głębiej jest nerw małżowinowo-powiekowy. I tak, tutaj są jeszcze gałązki od tego policzkowego do brzusznego. One idą do wargi dolnej. I tak, tutaj za uchem mamy nerw małżowinowy tylny, to jest to. Pod nim jest tętnica, znowu zginęła, tętnica małżowinowa wielka, ale jej chyba tutaj nie znajdę teraz. W każdym razie jest głębiej. I co? I tutaj chyba wszystko.
Okej.
Mamy tutaj żyłę jarzmową zewnętrzną. I to wszystko. Też jest jakaś żyła, ale nie mam pojęcia, co to jest. I tutaj mamy śliniankę żuchwową. I to w sumie tylko tyle o niej.